No dobra.
Głowa odwróci do siebie.
Właśnie widzę. Dobra. Najpierw majonezy.
O, mamie dam. Jedno.
Majonezy.
Ale jakie słoiki. I wielkie.
Tu masz jeden pomidor, dwa pomidorki.
No, dobra. Dobra, ogóreczek.
Ale umyłaś podłogę, to teraz się poślizgać mogę.
No nie dziw się.
Nie no.
Myślałam, bo wtedy nie wyschnie mi w ogóle.
Można rozdzielić. Jak się ma pieniądze, to się kupuje. Bo majonez to będzie schodził. Co za problem? Zrobić pomidory z majonezem.
Czemu nie?
I jeszcze coś takiego.
O.
Cytruna. Czy tam nie wiem co.
Dobra. Do lodówki, do lodówki, jedno dam mamie. Albo że dwa. No. My mamy więcej, a matka ma tyle.
No.
Bym potukła.